W rozgrywkach pierwszej ligi piłkarzy ręcznych trwa przerwa. Nie jest to jednak czas odpoczynku dla zawodników. K P R Borodino wznowił treningi jeszcze przed Sylwestrem i ciężko pracuje nad formą w arenie Legionowo. Runda jesienna była bardzo udana dla zespołu trenera Roberta Lisa.
trzynaście meczy, trzynaście zwycięstw, czyli wszystko w jak najlepszym porządku. Myślę, że kilka meczy zagraliśmy naprawdę bardzo dobrych. Myślę, że podeszliśmy do każdego meczu profesjonalnie, z pełnym szacunkiem dla przeciwnika i myślę, że no, trzeba być zadowolonym po takim, po takiej pierwszej rundzie.
Dodatkowo dochodzą sukcesy w Pucharze Polski.
No tak, to jest taka wisienka na torcie, coś ekstra dla nas, chociaż tak naprawdę ten Puchar Polski dopiero przed nami, dopiero te, ten, ten najważniejszy dwumecz w ćwierćfinale przed nami, ale pokonaliśmy drużynę superligową w jednej ósmej, także jesteśmy na pewno bardzo zadowoleni.
Oczywiście trener i zawodnicy nie zamierzają zadowalać się sukcesami i pierwszym miejscem na półmetku rozgrywek, więc nie ma taryfy ulgowej przed rundą rewanżową. Zespół wylewa sporo potu w czasie treningów. Jest też czas na luźniejsze zajęcia, takie jak gra w piłkę nożną.
Zaczęliśmy przygotowania w okresie międzyświątecznym, troszkę było ruszania się w terenie i, i pracy na siłowni. Teraz już weszliśmy od piątego stycznia, przygotowujemy się już głównie tutaj na hali. Plan, zaplanowane są na pewno dwa sparingi, jeden z Warmią Olsztyn, jeden z Azotami Puławy. Być może jeszcze dojdzie trzeci mecz, ale to na razie jeszcze, jeszcze, jeszcze jest wszystko w planach. Także myślę, że to wystarczy nam te dwa mecze. Zaczynamy z M K S-em Poznań, więc powinno być dobrze.
Klub na razie nie planuje wzmocnień. Dość wąska, ale bardzo silna kadra jak do tej pory znakomicie radzi sobie w rozgrywkach. Tym bardziej, że do zajęć z zespołem powrócił ostatni kontuzjowany zawodnik.
Trenujemy w komplecie, czyli w czternastu zawodników. Wszystko jak na razie zgodnie z moim planem i moimi założeniami. Wrócił do nas Artur Bożek po ciężkiej kontuzji, także mam nadzieję, że powoli wkomponuje się, na pewno powinien być gotowy na pierwszy mecz.
Pierwszy mecz o punkty Legionowianie rozegrają w arenie Legionowo w niedzielę dwudziestego piątego stycznia o godzinie piętnastej z M K S-em Poznań.